Na skraju lasu, tam gdzie zielona łąka stykała się z cieniami wielkich drzew, rosło maleńkie żołędziowe drzewko. Było jeszcze kruche i delikatne. Jego cieniutka łodyżka uginała się pod podmuchami wiatru, a kilka drobnych, jasnozielonych listków drżało przy każdym najmniejszym ruchu powietrza. Obok niego stały ogromne, majestatyczne dęby, które od lat górowały nad całą polaną. Ich grube pnie pokrywała szorstka, popękana kora, a rozłożyste konary rozciągały się ku niebu, rzucając chłodny cień na miękką, pachnącą ziemię. Ptaki wiły w ich gałęziach gniazda, wiewiórki biegały po pniach, a zmęczone upałem sarny odpoczywały pod ich szerokimi koronami. Małe drzewko patrzyło na swoich potężnych braci z podziwem i tęsknotą. Marzyło o tym, by być jak oni, silne, wysokie i pełne życia. Pragnęło, by jego liście szeleściły na wietrze, jak liście starych dębów, by jego pień był gruby i twardy jak ich, by mogło stać się schronieniem dla ptaków i zwierząt. Każdego ranka wystawiało swoje młodziutkie listki ku słońcu, chłonąc jego ciepło i czekało na deszcz, który koił jego maleńkie korzenie. Wsłuchiwało się w szum wiatru, który tańczył między gałęziami dużych drzew i czekało, aż samo stanie się tak wielkie jak one. Jednak dni mijały, a ono wciąż było małe. Wiosną patrzyło, jak wróble, sikorki i dzięcioły budują gniazda wysoko w konarach starych dębów, splatając gałązki i liście w misternie utkane domki. Lato przynosiło upalne dni, podczas których zwierzęta chowały się w chłodnym cieniu potężnych drzew, szukając schronienia przed żarem słońca. Jesienią liście dębów zmieniały barwy na złoto, czerwień i pomarańcz, wirując w powietrzu i układając się w miękki, szeleszczący dywan. A zimą, kiedy mróz ścinał ziemię, grube konary dużych dębów wytrzymywały ciężar śniegu, który osiadał na nich jak puszysta kołdra. Małe drzewko czuło, jak narasta w nim niecierpliwość. Dlaczego rosnę tak wolno? Myślało, z zazdrością spoglądając na wysokie pnie otaczających go drzew. Chciało już być duże. Chciało już czuć siłę w swoich gałęziach. Pewnego dnia, gdy wiatr poruszał trawą i kołysał liśćmi, ziemia szepnęła do niego cicho, ale stanowczo: bądź cierpliwy. Twoje korzenie muszą się wzmocnić. Kiedy spadł pierwszy letni deszcz, jego krople opowiadały: bądź cierpliwy. Każda kropla daje ci siłę. A gdy promienie słońca ogrzewały delikatne listki, wysłały do niego ciepłe słowa: bądź cierpliwy. Potrzeba czasu, by stać się wielkim.
Małe drzewko zrozumiało, że musi czekać i czekało. Mijały kolejne lata. Każdej wiosny pojawiały się nowe listki, mocniejsze i większe niż poprzednie. Każdego lata pień stawał się coraz grubszy, a korzenie coraz głębiej wnikały w ziemię, szukając w niej siły. Jesienią jego gałęzie dźwigały już coraz więcej złotych liści, a zimą, gdy spadał śnieg, jego drobne gałązki zaczęły coraz lepiej znosić ciężar białego puchu. Aż pewnego dnia, po wielu latach, spojrzało w górę i zobaczyło, że jego gałęzie sięgają wysoko ku niebu. Jego korona była szeroka, jego pień silny, a w jego gałęziach śpiewały ptaki. Pod nim odpoczywały zmęczone sarny, a małe wiewiórki biegały po jego konarach, szukając żołędzi. Stało się dokładnie tym, czym zawsze chciało być, wielkim, potężnym dębem, jak jego starsi bracia. Ale nie stało się to od razu. Musiało czekać, rosnąć, wzmacniać się, uczyć cierpliwości i było warto. W życiu wiele rzeczy wymaga cierpliwości. Tak jak małe drzewko musiało czekać, by urosnąć, tak my musimy być wytrwali, by spełniać marzenia i osiągać cele. Nie wszystko dostaje się od razu, ale jeśli będziesz czekać i starać się, w końcu zobaczysz efekty. A jeśli podobała ci się ta bajka i chcesz usłyszeć więcej ciekawych historii z ważnym przesłaniem, zostaw subskrypcję i dołącz do naszej bajkowej przygody.